What is he? What is he, Bane? What is he? No tak, z tej strony Ace, witam was wszystkich. Jak ktoś widział nowego Batmana, to będzie <laughs> wiedział o to, o co w tym wszystkim chodziło. Ja osobiście, jak byłem w kinie, to w tym momencie normalnie siedziałem i lałem ze śmiechu. Heavy Metal Batman. What is he? No jak, gdzie to skończyliśmy? Pokonałem Stridery. Teraz gdzie jest doktorek? Muszę mu wlać za, za to, że dał mi taką broń, że tak powiem chujową. What is he? Gdzie on jest?
Good going!
Cześć!
Wow, Gordon. You were amazing out there.
Tak, wiem, Alex. To cześć, tak a propos to było do
Come on.
lokatorów. Teraz gdzie? O, loading. <laughs> Alex nadal ma te rany w plecach. No, dalej.
It's final stages. The portal's close to
Telemetry data links.
Dobra, nowy rozdział.
opening, but Doctor Magnusson sure will be in time to stop it.
Trzeba zrobić trochę głośniej, bo prawie nie słyszę, co ona mówi.
Tracking beacon. Oh, there's another bit of cruft we can ignore.
Niech ja no znajdę tego doktorka.
Support equipment powered down.
What is he?
Hold on a moment, Kleiner.
Tu jest, tu jest!
Ah, Freeman. Well, I see the Magnusson device performed flawlessly.
Giń!
I feel compelled to thank you personally for saving my rocket.
Flawlessly, flawlessly.
So, thank you.
Nie?
<clears throat> Well, that's enough chit-chat.
Szkoda, że jest nieśmiertelny, naprawdę szkoda.
I've got a rocket to launch.
Wow. For a minute there, I thought you were gonna get a hug.
Satellite payload powered and ready.
Ja go chciałem zabić. <laughs> Nie chcę być tulonym przez tego doktorka.
Let's go to the control room. We can get a great view of the launch from there.
Będziemy oglądać...
Well, here we are again.
Oh, that must be an ancient.
Będziemy oglądać wystrzelenie rakiety.
While you were out having fun, I found an old helicopter that I was able to get working.
Będziemy latać helikopterem, będziemy latać helikopterem.
I've got it all packed up and ready to go.
Będziemy latać helikopterem.
Never a dull moment, huh?
Uuu.
Wait a moment. I'm seeing a payload anomaly of approximately eight and a half pounds.
Ah, well, that's within tolerance. Uh, certainly not worth scuttling up.
At last.
Ah, Gordon. Hell of a job you did out there, son.
No, jestem. Dzięki.
Let's not forget that with the Magnuson device, those Striders practically destroy themselves.
Nikt cię nie lubi, idź sobie stąd. Nikt cię nie lubi.
Yeah, well, I think Perhaps Gordon had something to do with their success.
I suggest we adjourn this meeting of the Mutual Admiration Society until after we have launched our rocket.
<laughs> Jego reakcja.
I believe we're ready to start the autosequence.
Bezcenna.
I believe Gordon should have the honor.
You'll hear no objection from me.
O, mogę odpalić rakietę?
It's all yours, Gordon.
Spoko.
Silo doors open.
Haha, kliknę guzik, odpalam rakietę. Dobra, ładny widok.
Patience, everyone.
Tylko dlaczego my jesteśmy tak blisko rakiety, nie chronią niczego? To jest głupie.
Steady on.
T minus ten, nine, eight, seven, six,
We are launching.
Six, five, four, three, two, one.
five, four, three, two.
Yeah.
Poszła!
We did it!
Wow.
We sure did. <laughs>
Control myself.
Yes.
Fantastic.
Teraz powinno wybuchnąć, żeby było dramatycznie.
Now, it is still too early to celebrate. We need to reach altitude and transmit the signal.
Too right. The clock is ticking.
We couldn't have cut it any closer if that was our intention.
It is going to work, right?
It has to.
Once the rocket is complete the portal, we'll be able to switch on the city resonator.
Musi, <laughs> dokładnie. Jak nie będzie działało, to kombajny przy...
Well, let's get outside. I'd like a better view of the fireworks.
przejmą świat.
There should be quite a show. Regrettably, I can't come out with you.
Ten dym.
Magnusson and I will need to keep a close eye on the rocket's trajectory.
No, przynajmniej w końcu się do czegoś przydasz, brzydalu.
Just as soon as this is wrapped up, I wouldn't dream of letting you go without a proper goodbye.
Okay, I'll hold you to that.
Dalej. What is it?
You your Magnusson.
Gdzie jest helikopter? <laughs> Ja nie. <laughs> Ja już więcej nie oglądam nowych filmów.
Sweetheart. Gordon, hold up a second.
Dog, there you are.
Z tymi jego uszkami.
The more I think about that warning from our friend, the more I'm convinced it has to do with Borealis.
No.
Don't be deceived. That ship must never be used. You have got to destroy it, whatever the cost.
O, musimy zniszczyć
Where are you two? You're gonna miss it.
We're right there, Alex.
Borealis, legendarny statek.
Gordon, thanks for everything you've done. For Alex, for all of us. I couldn't be prouder if you were my own son. Now, when you get back, we've got a lot to talk about.
Trz.
Come on.
Czy on mi właśnie puścił oczko? A, rozumiem!
Gordon, Alex, look at the portal!
Dear God, this has to work.
No, patrzymy na portal, co teraz?
We've activated the resonator. This is it!
Oh.
Portal się zamyka?
Yes.
Yes.
We did it!
Zamknęliśmy portal, zamknęliśmy portal.
We sure as hell did, and not a moment too soon.
I'll bet the Combine aren't too happy right now.
You got that right, sweetheart.
No, zaraz otworzą drugi. <laughs>
We've got plenty to celebrate. I wish you didn't have to head off so soon. If only it weren't so critical.
It's okay, Dad. We'll find Judith and bring her back.
A, bo teraz jeszcze Judytę musimy znaleźć.
Dog? Hey, where are you? What a nut. Don't go too far.
A ten gdzie popatatają? Zabijać kombajny? No, ja chciałem iść pierwszy. Oczywiście wszyscy się wpychają. Nie mogą poczekać na swoją kolej, nie?
Well, there she is. Gassed up and ready to go.
Teresy!
We're to keep in constant contact.
Helikopter, helikopter, helikopter.
We have no idea what to expect.
Don't worry, Dad.
Będę latał helikopterem.
We'll be all right.
Uuu.
I just wish all this didn't have to fall on you, Alyx.
Uhu. Dalej możemy już iść.
You'd be so proud.
Ja już chcę do helikoptera. Dobra. Będę kierował łomem helikopter.
Come on, Gordon. The chopper's waiting for us.
Tak, weszłem pierwszy.
Are you sure you have everything you need?
I think so. Doctor Kleiner gave us the Borealis coordinates.
Po co tu ta winda? <laughs> Nie mogli po prostu zbudować schodów.
We'll keep the hailing frequency open on the chopper radio in case Judith tries to reach us again.
Good idea. She could well make another attempt.
Nikt nie lubi Judyty.
Oh no. Dad! Gordon! Help! Uh,
O Boże, ten... Yy, Boże, jak to się nazywało? No tentakle, no!
Dad!
Yy, jak on się nazywał?
Oh! Get away!
Jakoś na A. Dlaczego? On ma tentakle.
Listen to me. Destroy that ship! Whatever it takes.
Nie umieraj, dziadku!
Destroy it!
Don't! Dad, look out! No!
Advisor to się nazywało, no.
Dad!
Nie, dziadziusiu!
Let go of him! Oh.
Jeszcze jeden advisor. O, super. Skąd one się wzięły?
Oh my God!
I love you, sweetheart. Close your eyes, honey.
Nie, nie zabijaj dziadziusiu.
No! Oh my God, no!
Będę patrzył. Oh man. Oh man, dlaczego zabiłeś dziadziusia?
Dog!
Dog. Trz. Tak jest. <laughs> Jak to wygląda?
Oh God! Dad! Dad! Dad, please!
Boże, ale te advisory są O P.
Oh my God!
Może przyjdą Vortigauny i go uleczą. W sumie byłoby fajnie.
Oh my God!
Smutne.
Don't leave me.
No Vortigauny, come on, z pomocą. Co? Koniec. Ale smutne. Ale smutne. Ale żal. Ciekawe, kiedy będzie epizod trzy, czy może nawet już wyszedł. Oby jak najszybciej. Ale to było smutne naprawdę. No nic. Biedna Alyx. Może na początku jednak epizod trzy przybiegnie pełno Vortigaunów i go uleczą. Nie jestem pewien, czy epizod trzy już wyszedł, czy dopiero wyjdzie. Chyba dopiero wyjdzie. No, w każdym bądź razie żegnam wszystkich. Na razie. Widzimy się w następnym let's playu. Cześć!